Hej, moi drodzy, tu Ela z Madery. Mówię do Was dziwnie, bo kupiłam sobie taki peel off lip gloss. Tylko zafarbowało mi dziąsło, jak widzicie. Teraz sobie wytarłam w ogóle, wzięłam sobie ten szczoteczkę do zębów, ale widzicie, dziąsło mam super różowe, bardzo zdrowe. Bałam się, że mnie pokoloruje zęby. Wybieramy się z nami, znajomymi mojego męża, no teraz też już moimi, do restauracji i stwierdziłam, że to jest super pomysł, żeby wypróbować sobie to. Ładnie wygląda. To wiecie, jakieś 2 euro kosztowało. O, cyk. Pewnie to już znane jest od dłuższego czasu. Także sobie zrobiłam czerwone usta. Zrobiłam sobie na ręku tak zwanego swatcha i mój mąż mówi, że krwawie. Powiedziałam, że nie, to jest pomadka. I słuchajcie, potem następnego dnia jeszcze cały czas ją miałam do połowy dnia. To zeszło, co prawda, ale trzymało się całą noc i całe południe. Jeszcze się klei, że sobie zostawię, jak będzie się całe wyschnie i potem zejdziemy. Więc idę to ściągać i zobaczymy, czy będzie ładnie wyglądało. A na razie takie, wiecie, to jest more fun. Więc stwierdziłam, że będzie more fun z tym lipstickiem. <laughs> Dobra. Idziemy się potem przeglądać, będę za 5-10 minut, ok? Ok, moi drodzy, słuchajcie. Jestem z powrotem. To wyschło. Ściągamy to. Jesteście moim lustrem. <laughs> Ale to smyrga. O, moja górna warga, jak pięknie mi wyszła. Jak usta wyszły. Wiecie, jak wyszły? Jakie koreańskie usta. Wiecie? Takie lekko przygryzione w środku. Super! 2 eurówki zapłaciłam. Podoba mi się nawet. Przeróżowiło mi moje dziąsła. Zęby nadal żółte jak były. Podoba mi się. Mam nadzieję, że jak będę jadła, to mi nie zejdzie. Dobra, teraz może jako pomadkę przezroczystą i idziemy. Bo idziemy jeść, zaraz będziemy spóźnieni. Wiecie, najgorsze w wszystkim jest to, że jak macie właśnie taki zły czas w życiu i jesteście nie to, że zobligowani, ale chcecie podtrzymywać cały czas jakieś takie stosunki, relacje partnerskie, znajomości. I pomimo tego, że nie macie ochoty, bo my z moim mężem najczęściej byśmy zostali w domu i wiecie, i rozmawiali o tej sprawie i patrzyli się na ten piękny widok i korzystali z tego czasu, kiedy mamy jeszcze w tym domu, no ale musimy jechać. Znaczy nie musimy, ale chcemy też, żeby, wiecie, podtrzymać relacje ze znajomymi. Okej. Ja się z wami... O! Przycięłam się, nie. Więc Jedziemy podtrzymać relację. Pokażę Wam, jak będzie jakieś fajne jedzenie, bo wyhaczyłam miejscówkę, restaurację, która ma bardzo dobre review, czyli opinię, jeżeli chodzi o jedzenie. Czyli dużo, dobrze i niedrogo. I dodatkowy plus ma bonus, bo ma podobno piękny widok. Więc jak będzie smaczna, to Wam oczywiście pokażę. A teraz jedziemy w tą podróż i dobra, widzimy się już z miejscówki. I uwierzcie mi, że ten widok jest dużo lepszy na żywo. No widok jest niesamowity. My God! Jak tu ślicznie! Jak tu ślicznie! A restauracja, do tej będziemy zmierzali, jest właśnie tutaj. Panoramiko. Piękno. No i ludzie, którzy mieszkają na górze, mają super widoki. Nie no, poważnie, jest po prostu niesamowicie. Restauracja, słuchajcie, tak się prezentuje. Macie zewnętrzną część z tarasem i w środku macie też niedużo miejsc, co prawda do jej siedzenia, ale wydaje mi się, że będzie wystarczająco. Piękne miejsce i będzie jeszcze, patrzcie, tam macie na te broszety. Więc wydaje mi się, że będzie smacznie. No i tutaj toalety. Dobra, idę, siadamy na razie na zewnątrz, żeby, wiecie, napajać się widokiem, a potem będziemy zamawiali i pokażę wam oczywiście, czy jest smacznie. No widok jest przepiękny. Ceny są bardzo przystępne. Ciekawe jaka porcja. Zresztą sami się przyjrzyjcie. Nie ma dużego wyboru, no ale patrzcie, sałata, sałatka. Spoko, wydaje mi się, że fajne ceny. Jesteśmy, słuchajcie, po jedzeniu. Teraz chciałam wam pokazać, jak wygląda. Widzicie, piękny księżyc. Chciałam wam pokazać, jak wygląda. Oh my god, jak ślicznie. Patrzcie. Patrzcie, jak się pięknie księżyc odbija w oceanie. Nie no, jest cudownie. Witam się z wami, bo nie było za dużo słońca ani w restauracji, ani na zewnątrz. Tylko chciałam wam pokazać moje usta. Patrzcie, jak pięknie się zostało wszystki kolor. Dziąsła powrócił kolor normalny. Pomadka. Sama teraz, zobaczcie, też się patrzę.
Się ładnie utrzymała. Kontur się zachował, tak mi nie wyblakły, a jadłam tłuste frytki. Kupiliśmy sobie te szaszłyki i pikada. Także mięso, sos, wszystko było, wiecie, nie oszczędzałam moich ust. Jestem zachwycona. Niestety chyba dzisiaj odkryłam, że zginęło mi pomadkę. Kupiłam sobie pomadkę przeciwsłoneczną, powiedzmy, z ochroną 50. I kiedyś, pamiętam chyba z kilka tygodni temu, jak jechałam autokarem, sama byłam i mi po prostu tymi, wiecie, załadowanymi paczkami spadła mi plecak na ziemię i mi się wszystko wysypało i chyba nie pozbierałam. I właśnie odkryłam, że nie mam tej pomadki, ale za bardzo nie żałuję, bo nie była dobra w smaku. Wiecie, czasem jak dotknie się językiem, to mi się takie gorzkie, ale żałuję, bo była nowa. Używałam chyba tylko, nie, z 5 razy może. No nic, w każdym razie ta pomadka, co się z nią schodzi, to jest super. Naprawdę. Mam nadzieję, że nie wysusza ust. Dobra, chciałam się tylko z Wami pożegnać. Dzięki za oglądanie. Jedzenie było smaczne, widoki były przecudowne i spotkanie było bardzo sympatyczne. Także ja z tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia już niedługo. Cześć!